Z Ewangelii według świętego Łukasza. Odejdź ode mnie, Panie, bo jestem człowiek grzeszny. To już kolejny dzień, gdy rozważamy postać świętego Piotra i szczególnie dzisiaj to rozważanie powoduje lekki uśmiech, dlatego że po raz kolejny spotykamy się z Piotrem, który naprawdę nie wie, o co chodzi, nic z tego nie rozumie. Wygląda na to, jakby po omacku poruszał się wokół Jezusa Chrystusa. Po raz kolejny robi spore faux pas, bo mówi do Jezusa: odejdź ode mnie, bo jestem grzesznikiem, mimo że tak naprawdę powinien już zrozumieć, że Jezus jest posłany właśnie do grzeszników. Jezus sam mu mówi: ja przyszedłem jak lekarz, a lekarze chodzą do chorych. Więc znowu się uśmiechamy na myśl o tym, że Piotr nic nie zrozumiał. Uśmiechamy się nad swoją własną głupotą, bo widzimy, że my także tak często nic z Pana Jezusa nie rozumiemy, że tak często mówimy do Niego takie nasze niemądre modlitwy, które On musi prostować i naprawiać. I w tym swoim braku mądrości, w tej swojej nieporadności w kontaktach z Jezusem jesteśmy jakoś piękni, bo przypominamy dzieci, które trzeba wziąć za rękę i poprowadzić. I Jezus tak robi. Do zobaczenia jutro.